Przed nami święta krowa, że nie ruszaj ta. A tu druga. Tutaj taka bardziej mućka nasza, biało-czarna, pewnie mleczna, tam mniejsza. I karmią to. Zobaczcie, pan z wodę, wodę przynosi, karmi. No. Karmią zwierzaki, dbają o zwierzęta. Dobra, idziemy teraz tam. O podróżniki. Jest tu, kurde, ruchu, nie? Tam jakaś lejlowatość, tu krowa. Mówię, jakieś Żydzi tutaj. O, tu też kurczoki. Tu kolejne kadzidła do tego. Dobra, muszę się usuwać, bo mnie rozjadą. A namierzyłem kebaba. I idę na kebaba. Royal Enfield kolejny. No dobra, to będzie chyba raczej jeden długi odcinek. Przyda się i taki. Dawajcie suby, opsy i inne tam udostępnienia, nie? To jest też ważne. Na innych portalach, na Facebookach, do znajomych wysyłaj ta. Będzie dobrze. O, tutaj jest taki chyba, że ma, no, Spice of India shawarma. Halo?
Yes, sir.
Także, no, tu po sąsiedzku mają takie kurczoki, ale mają tam gary takie. Tu też mają coś, a to nie widać. O! Thank you so much. Ja tu zamówiłem u, u gościa. Także, ła, zobaczcie. Tak się robi kebab, shawarma w Indiach, New Delhi. Chicken, chicken shawarma.
This one is is they put minced chicken.
Oh,
Uh, less chicken, more onion, but we give you good chicken.
ah, this is like shawarma chicken.
Yes. It's like kathi roll.
Nice. A tu w oczekiwaniu właśnie ten tą krowę zaprzęg. No, tutaj mamy jakieś też inne rzeczy. Tutaj fotograf. A tutaj Spice of India.
Halal.
Poland. My friend, he came from uh, Poland.
Jest? Aha.
He lives in Poznan with his wife.
Poznań City, oh.
Yes. And I know something about Poland as well. Kra- Krakow.
Good or bad? Kraków, oh. Yeah.
My uncle has a business in uh, garment business, Poland.
A, garment business. No, czyli ciuchami handluje. Tekstyliami.
So this is Kurczak.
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 <laughs> Kurczak.
Kurczak roll.
Kurczak roll.
Yes.
O.
कर कर अच्छी तरह से।
O, ogórki pan wiezie, to by można było zrobić te kiszone. Wjazd na kuchnię. Nie ma problemu.
Video बनाने दे।
O, i cebula. Sosy. Majonezowy. Robi robotę. Ja już zapłaciłem. Dolara. Thank you so much. See you, bye bye.
Thank you. I give you tissue paper.
Mm. Okej. Naprawdę dobry kebab. Jak za dolka? No tak to się prezentuje, nie? Tam widzę po drugiej stronie to gościu robi. Dajcie spokój, nic nie słychać. Pizza Point i coś tam jeszcze, nie? Owoce. A clown dalej <laughs> naciągają ludzi. No na piwko tanie, no. Dolar tam dwadzieścia trzydzieści biorą za piwko. W tym ich pubie, no to co? No. No tu się trochę rozluźniło, bo szersza ulica i tak mniej tych biznesów. Część widzę jest pozamykana, więc, więc taki większy spokój, nie? No ale to tylko przejściowe, żeby nas to nie zmyliło. Trzeba mieć się na baczności cały czas. Tu kolejne ciekawe kamienice, nie? Mające wiele detali. No tak jak wiadomo, to by trzeba było, ktoś by musiał... O, tu też fajne miejsce. Ktoś by musiał... Shawarma, no i tu jest taki pewnie lepszy kebab. Ale ich nie było na, na social mediach. Ktoś by musiał w to przyinwestować. Jakiś bar, zajrzymy. Tak to tu wygląda. O.
Słuchajcie, no byłem tam na moment. Skorzystałem sobie z kibla przynajmniej. Wiecie, jak to jest. I idę dalej. A content sam się mi nagrywa. Tutaj widzę, takie lokalne samochody są. Takie jeepy. I dużo ludzi nimi jeździ. Takie niby... O, Royal Enfield stary. Takiego sprowadzić do Kambodży, do Polski. Nie wiem, jak w Polsce Royal Enfieldy. Ale w Kambodży to trzymają cenę. Ja nie wiem, czy ja już tędy szedłem, czy nie, ale naprawdę szedłem, szedłem, bo, ale robi wrażenie. W tą stronę to nie ma w ogóle znaczenia, czy ja tu szedłem, czy nie, bo tu jest zawsze zupełnie inaczej. I tu się zawsze coś dzieje. Ten się przefarbował cały. Łącznie z wąsami, widzieliście? To dzikusy, nie? To ci dzikus. Ja nie wiem, kto tu pieniądze wymienia, bo i po co? A takie poważne miejsce. Ładne. Tu gościu handluje jajcami. Tu są takie uliczki, ale widać, że na noc zamykają. Widzicie tą bramę? Robią wrażenie. Jaja kacze. To widzę. Tam gościu toczy zbiornik. Tak go sobie toczy. Tu się chyba przeładowali. Zresztą tu też. I tu też. O, tu są takie lepsze restauracje. Ja idę pod słońce, to nie będę tak nagrywał, dlatego się tak cofam i nagrywam. Ale widać, że tu już coś ładniejszego jest, takiego lepszego. I zaraz tam wejdziemy do którejś. Zobaczcie, co znalazłem. Uzbek and Russian food. To będzie po naszemu coś tutaj. I to są chyba z Uzbekistanu, bo, bo nawet nie ma bukwów rosyjskich napisanych. Chociaż już w menu są. To coś by można było tutaj zjeść. Tylko gdzie tu się wchodzi? Chyba tutaj na dół, nie? Ej, no to idziemy. Czuję się jak, prawie jak w domu. Jakbym do Polski pojechał. Bo tu pierogi będą, burszcz pewnie i tak dalej, nie? Dobra. Wow. Uzbek and Russian food.
No i mamy to. Kurica. O, faszerowanej. O, jest dobrze. No, dobre. Zobacz. Ja to będę chciał coś z Uzbekistanu sobie zjeść, nie? Ja planuję być niedługo w Kazachstanie. Była Rosjanka, ale poszła. Rosjanka albo nie wiadomo kto, nie? Fajnie, i biały ser. Ech, czuję się jak Marcin. Nie muszę do Polski lecieć. Ale mamy żarcia i można palić. Ja pytam się go, piwo, wódkę masz? Bo jeszcze o sałatkę sobie zamówiłem. To niby ta Oliwier to jest taka jak nasza. No, Marcin to sobie je polskie teraz, nie? A ja mam zamiennik teraz. Także okej. Taką samosę z, z ziemniakami, samosę z grzybami wziąłem. To dolar, dolar, tak nawet nie cały. Tą sałatkę. Chyba to wszystko. O, tu jest kartoszka z grzybami. Czyli ziemnioki z grzybami. No nie wiem, może to później wezmę, ale piwa nie mają nawet, nie? Słuchajcie, dostałem sałatkę, Cezar salad i samosę. Ja teraz nagrywam sobie też wideo, bo ja robię live'a w tym czasie teraz. Jeszcze jedna samosa, to nie wiem, czy to jest z grzybami, czy z ziemniokami. Chyba z grzybami, nie? Znaczy się, że o jednym tym pierogu, czy szawarmie, czy coś tam, jak oni to nazywają, zapomnieli. Więc idę i, i idę. Hmm. Tutaj mają jakieś kiszonki. Ale słuchajcie, to jest flaga Uzbekistanu, flaga Indii. No Rosjanie to sobie dodali, bo są z Uzbekistanu, żeby, żeby Rosjanie mogli przyjść, nie? Mówią, że już zaczęli robić tą samosę, zapłaciłem i zjem. Tak na wynosie, na, na, na gryza. I to jest to, to jest, będzie jedna z grzybami, jedna z mięsem. A to wcześniej tego pieroga to chyba zamówiłem po prostu, nie? Dwie samosy. Tam jeszcze spicy sosik. O. To będzie można jeść. Słuchajcie, to jakaś street foodownia. I nawet takiej to ja jeszcze nawet w Chinach nie widziałem. Tu macie bagnety. I to chyba idzie na grilla później. Tak to wygląda z perspektywy. Robi wrażenie. Ale że wszystko wege tu jest napisane. Czyli pewnie jest to wege, tofu zamiast mięcha. Czyli soja. A soi w Indiach mają sporo. Mówię wam, żadnych Chińczyków nie widziałem. Jest to tak dla mnie dziwne. To Hindusi nie wpuszczają widocznie. Zresztą TikTok jest zbanowany. Aha, właśnie, na TikToku wyszło mi, bo robiłem live'a z TikToka i miałem bardzo mało ludzi. I dostałem też informację, bo ja robiłem przez V P N-a, ale ogólnie dostałem informację na kompie, że nie mogłem otworzyć TikToka. Mówię, co jest grane. Się okazuje, że TikTok jest zbanowany.
W, w Indiach. Robi to wrażenie? Naprawdę jest, kurde, grubo. To nawet ja nie mogę przejść przez taką małą uliczkę, nie? O. Nie wiem, czemu wszyscy tu skręcają. Tam może być jakiś węzeł cywilizacyjny. Dobra, idziemy. Miej tu samochód, nie? To widzę, jak samochodami jeżdżą, to w ogóle stoją w korku i tyle, nie?
क्या करना है यार, हंस बोल करके टाइम पास हो जाता है और क्या बन गया और क्या करना है, किसके लिए क्या करना है। लंबू था राजा सानी जो हमारे पास चला नहीं चाहता है।
Robi wrażenie. Mówię, tu nie trzeba dużo mówić. Tu nie trzeba, to po prostu nagrywać to, co widzę, nie? To znaczy inaczej, to, co się dzieje przede mną. I koniec, i już jest content. Lejlowatość lokalna. No tu się zaczynają te firmy, co wcześniej byliśmy, te reklamowe, tak? O, czyli te wszystko, szyldy, napisy i tak dalej. Tam Royal Enfield. No jesteśmy w centrum stolicy Imperium, New Delhi, stolica Indii. Reklamy LEDowe, zwykłe i wydruk. Jak się nie mylę, to tu jest meczet lokalny, tak mi się przynajmniej wydaje. Tak.
Piękny budynek. Content nagrywa się sam. Poczujcie ten klimat. Ten klimat ulicy. Muszę się przesunąć, bo, bo, bo żem narobił gnoju. <laughs> No. Vegetarian and no vegetarian. Znowu chyba za mną trąbią. Doszliśmy do takiej jednej z głównych ulic. Ja muszę iść w lewo. Tak mi się przynajmniej wydaje. To nie, nie ma żadnego znaczenia, nie? Bo ja nigdzie nie muszę. Chodzi tylko, żeby się tam gdzieś mniej więcej zbliżać, a nie oddalać. Tu przejdziemy? No nie. Damy radę. A tak to wygląda w środku. Ciężarówka trójkołowa. Sztuczne trawy, a to to z Chin pewnie towar jest, sztuczne kwiaty. Postaramy się przejść na drugą stronę ulicy. No idziemy. Nawet dało radę. Teraz z tej strony ten poszedł. To i ja idę. Dziewczyny przeszły, to i ja przeszedłem. Szedłem za nimi, de facto. Co tu jest? Jakieś przewijarki tekstylne. Ale nie ma nawet takich wypasionych samochodów, nie widać, nie? Jak w Chinach, nawet w Kambodży, tu tego nie ma. To tak wszystko jakby w, w normie, nawet starsze modele, nie? Byśmy powiedzieli. Już jesteśmy na tej ulicy, gdzie jest mój hotel i nawet nie będę musiał przechodzić. A że baterie mi się rozładowują, telefon się grzeje w tych temperaturach. Jak cały czas nagrywam, gdzieś tam nawet jak siądę, to z kimś gadam. Na kamera cały czas włączona.
To chyba czas na przerwę, a na wieczór znowu wyjdę i sobie nagram odcinek. A to wszystko chyba pójdzie jednym odcinkiem, będzie długi odcinek. Zapraszam wszystkich. I w ogóle też jakbyście mogli gdzieś go tam wesprzeć, zalinkować na Facebookach, znajomym podpowiedzieć, że jest taki, jest taki Adam, co nagrywał w Kambodży, w Chinach, a teraz się obudził i nagrywa w Indiach. Super. Super kanał. Raport z akcji. Gościu mocno przypakowany. No, to było widać. Rzadko kiedy takiego widać Hindusa. Chyba był po te odżywki, co w poprzednim odcinku widziałem. <laughs> O, i to mi się podoba. Ludzie nas lubią, youtuberów, no. Hello! No, coś tu bym kupił, ale desek nie będę brał ze sobą. Do samolotu mi nie wezmą. No. O widzicie, fajnie, miło, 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 nie? Ale nie, prze, nie przestajemy, nie przestajemy. Bo jak mamy okazję, to jeszcze nagramy. Tutaj sprzedają orzeszki, chipsy, tam też coś. A my musimy iść dalej, do przodu. Karetka. Tutaj ma pan te... Kur... Coś tam ma w mące oparzonego. A co to jest, to nie wiem. Tutaj dużo takich, no, kafelki, deski, płyty O S B, hurtownie budowlane. Słuchajcie, wróciłem do hotelu, ale idziemy do McDonalda i tym zakończymy ten odcinek. A McDonald mam tu niedaleko, więc zaraz jestem. Mamy to. Słuchajcie, tu jest jakieś same koreańskie. Nie bardzo. Nie, nie, nie. Uciekam stąd. Jakieś Mahaja, Reja. Nie. Nie, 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 nie. Wycofałem się. To, to, to coś mi to kurde nie tak, nie? Street food taki. Słuchajcie, już mi się powoli nie chce nawet nagrywać, nie? Bo to już taka powtarzalność. Nie zjadłem tak jak widzieliście, bo nie chciałem tego jeść, nie? Bo się zapcham jakąś bułą i wcale... O, może wideo można nagrywać.
No, ale co to jakiś skill? <laughs> Nie, uciekał. Mówią, przyjdź, nagraj video. O, thank you. Wiecie, oni tak troszeczkę ten angielski kaleczą, ale chcą zagadać, nie? A tu stary, stary budynek jakiś, stary mur zabytkowy. Co się dzieje? To robi wrażenie. I kolejny motocykl Royal Enfield. Tu widzicie? Kupiłem sobie zapalniczkę. Ja chyba tu ostatnio zaczynałem nagrywać. I chyba tu skończę. Idziemy na soki. No tak się robi sok z trzciny cukrowej. Tutaj takie koło napędza. Tutaj do lodu to idzie. No i trzcina cukrowa jest wyciskana i taka woda z cukrem idzie, nie? To też, no wiadomo, jest cukier, ale to ma jakieś tam swoje minerały i tak dalej. Lód trzymają w takich pojemnikach tutaj, nie? Jakie witaminy ma? Lepsze takie niż sam cukier. To ja biorę ten granat bez, bez, bez żadnego cukru. To jest chyba najdroższy owoc tutaj, nie? I zgasło światło na całym tym. Także nie wyciśnie mi już chyba, chyba że... O, już się zapaliło. Dwa i pół dolara taki sok. No ostatnio było taniej tam, gdzie byłem na mieście. No ale to wiadomo, tu jest centrum. Wypiłem sok, a teraz idę zjeść te chicken masala na ten open kitchen. I, i tyle. I, i wracam do hotelu. Myślę, że i dla mnie, i dla was będzie to lepsze, niż bym opierdzielił McDonalda, nie? Zresztą widzieliście, ten McDonald tam jakiś taki parszywy, nie? Tu wszędzie są hotele i mają taki sam układ szyldu, widzicie? Tak jak zresztą notabene ten nasz, nie? A było to tutaj. To będzie już taki ostatni street food i naprawdę mają open kitchen. Sami nawet to napisali. Must visit. No muszę, tak? Jeżeli jest napisane, że muszę, to muszę. Zobaczcie, tutaj robię te placki, tam się kurde gotuje. Tutaj przyprawki. Naprawdę.
<laughs> Na razie to ja idę do hotelu, bo myślę, że już i tak wystarczająco nagrałem. A nie chce mi się jeść, nie chcę jeść na siłę. Może później pójdę. Wiem, że McDonalda, no McDonalda nie pójdę, bo widziałem, co tam jest. Do jedenastej jest czynny, nie? I ogólnie byłem w paru miejscach, to to jedzenie wcale mi tak jakoś nie smakuje, nie? Ja to bym sobie polskie zjadł. Marcin to ma teraz polskie, o. To bym sobie zjadł, wam powiem, o. Albo teraz nawet bym nie zjadł kebaba, ale ogólnie to zjadłem sobie dobrego kebaba, tak jak, jak miałem, no, jak w Turcji, jak gdzieś tam na Bliskim Wschodzie, jak w Polsce są dobre kebaby, nie? Słuchajcie, jestem mega zmęczony, jadę do pokoju. Jeść mi się nie chce, nie? Napiłem się tego soku, to pić mi się nie chce. Może później wyskoczę jeszcze na jeden sok, nie? A się herbaty napiję, wody, czegoś tam i tyle, no. no. Tutaj tak się prezentuje nasz hotel. Dobrze. Witam, zaraz się położę. Tutaj sobie stawiam laptopa i oglądam. A to ja. Pozdrawiam. Słuchajcie, ja wam wcześniej mówiłem o tych saszetkach, co mam z Decathlonu, nie? To jest taka płaska i tu mam, powiedzmy, paszport, karty i to sobie normalnie pod koszulkę do brzucha, nawet nie widać, że coś mam. A ta jest też taka dosyć płaska, ale można coś włożyć większego. Ja tu sobie kamerę chowam, nie? No i dwie takie noszę ze sobą.